Siemanko, z tej strony DżoDżo i witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj tak naprawdę na kanale miało być, miała być recenzja kostki M F pięć, ale okazało się, że przyszła do mnie paczuszka prosto od Kii, od MoFangGe i szczerze powiedziawszy nie wiem nawet, co jest w środku, dlatego chciałem najpierw zrobić ten unboxing, ponieważ jest to dla mnie no niespodzianka, po prostu niespodzianka. Myślę, że tą folię w sumie to bez nożyka rozerwę albo nie rozerwę. Rozerwiemy. No to tak jak mówię, no stwierdziłem, że recenzję troszkę przesunę, a to, co jest dla mnie samego niespodzianką, sobie zostawimy. Bardzo szybko mi to przyszło, ponieważ w ogóle ostatnie dwie paczki, ostatnia paczka, o której też nie mówiłem, szła zwykłą pocztą, a przyszła w tydzień z Chin, co jest dla mnie zaskoczeniem. Ta paczka, dostałem wiadomość na Facebooku, że wysłali do mnie tą paczkę trzy dni temu. Dzisiaj jest piątek, jak ja to otwieram. Wy to oglądacie w sobotę lub później, więc też bardzo szybko. I co mamy w środku? Ok, w środku mamy jedną kość. W środku mamy jedną kość. Nie wiem dokładnie, co to za kość, zaraz się przekonamy. Czy ja zdaję sobie sprawę o istnieniu takiej kostki? Może ona już wyszła, może nie wyszła. Trochę opakowanie sobie naciąłem. Ale myślę, że nikt się nie obrazi z tego powodu. Przynajmniej mam taką nadzieję. Nowa kość z Matsem znowu, z przodu. Aha, dobra. Ja wiem już, co to jest. To jest, proszę ja was, kostka Sail, Sail sześć centymetrów, czyli zwykła kostka Kii Sail, tylko w wersji sześciocentymetrowej. Na opakowaniu mamy i tak Matsa. No i tu już wam nie powiem, co mamy. Kostka na czarnym plastiku, świetnie. Chociaż ja to lubię na kolorowym teraz kostki. Kostka Sail, instrukcja chyba klasyczna, aczkolwiek no... Możecie sobie rzucić okiem, tak? Może to jest jakaś nowa instrukcja. Ja tych instrukcji nigdy nie sprawdzam, więc tak naprawdę nie wiem, jak one wyglądają. No ale twierdzę, że mnie instrukcje już raczej potrzebne nie są do układania kostki. No i też nie, nie twierdzę, żeby te instrukcje były jakieś świetne, ale można z nich się nauczyć oczywiście, nie jest tak, że nie można. I mamy samą kostkę Sail. Ja mam kostkę Sail w ogóle większą jeszcze chyba niż sześć centymetrów, na której próbowałem zrobić tego moda. Znaczy próbowałem na zwykłym Sailu zrobić, ale mam też Saila większego, na którym chciałem też magnesy wstawić. No i zobaczmy, jak to się rusza. Sail jest kostką budżetową oczywiście, więc nie spodziewałbym się jakiejś rewelacji. Ale muszę przyznać, że porusza się bardzo przyjemnie. Nie wiem, z czego to wynika, ale zauważam bardzo często, że kostki troszkę większe Nawet jeśli to jest jednakowy model, to potrafią poruszać się odrobinę lepiej. Już kilkakrotnie zwracałem na, kilkukrotnie zwracałem na to uwagę, że na przykład Shengshu Legend zwykły, a Shengshu Legend ten większy, który miał nie wiem ile centymetrów, sześć, siedem, nie wiem, większy był na pewno od tego, yy, poruszał się sporo lepiej od tej zwykłej, mniejszej wersji. Yy, nie wiem, z czego to wynika. Są na pewno już takie wielkości. sześć centymetrów to jest jeszcze wielkość ok, na której można robić finger tricki, którą można O H układać, jakby ktoś chciał. Jak widzicie, te trzy milimetry w górę znacząco nie przeszkadzają przy O H, aczkolwiek trzeba by się przyzwyczaić. Mam wrażenie, że to jest dokładna odwrotność. Dlaczego tak się dzieje? Że to jest dokładna odwrotność tego, co się dzieje z małymi kostkami. Bo popatrzcie na to, mamy Diana, który wydawał swego czasu swoją kostkę Zhanchi w różnych wersjach wielkościowych i tak naprawdę wszystkie te mniejsze wersje, no pięćdziesiąt pięć milimetrów poruszała się bardzo fajnie i przez wielu była używana na przykład do O H, ale wersje już mniejsze, czyli pięćdziesiąt milimetrów albo czterdzieści dwa milimetry Diana Zhanchi, odbiegały od oryginału, chociaż nie różniły się w ogóle budową, nie różniły się niczym poza wielkością, to jednak to zeskalowanie kostki w dół sprawiało, że poruszała się gorzej. Być może rzeczywiście działa to w ten sposób, że troszkę większe kostki będą poruszały się przyjemniej. Czy tak jest? No to by trzeba naprawdę zrobić eksperyment i zobaczyć na wielu kościach. Ale mam wrażenie, że ten sail porusza się bardzo fajnie, być może nawet fajniej niż ten zwykły, który ma pięćdziesiąt siedem czy pięćdziesiąt sześć milimetrów. Ten ma milimetrów oczywiście sześćdziesiąt, jest odrobinę większy. Po co taki zabieg? Nie umiem określić, czemu wydają taką kostkę odrobinę większą. Może są ludzie, którzy twierdzą, że zwykła kostka jest odrobinę za mała. Nie mówię, że nie, bo tacy mogą być. Jeśli chodzi o cenę kostki, no to musicie poczekać oczywiście na jej recenzję. Troszkę jeszcze czasu będzie do tego, ponieważ no parę kostek jest do recenzji. Jak wiecie, dopiero co otwierałem kostki, potem znowu otwierałem kostki, więc jeszcze są cztery recenzje, ta będzie pewnie piąta w kolei. Na szczęście tych kostek się nazbierało i jest co recenzować. To całe szczęście, że jest co recenzować, bo to jest najważniejsze dla mnie. Tyle w tym filmie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Oczywiście widzimy się w pozostałych filmach. Dajcie znać, co sądzicie w ogóle o tym zwiększaniu kostek. Czy ma to sens, czy nie ma to sensu? Może większe kostki się okażą lepsze i za parę lat się okaże, że wszyscy będą układali na kostce, która ma sześćdziesiąt pięć milimetrów, bo będzie zwyczajnie chodziła lepiej z jakichś niewiadomych yy, przyczyn. Może to jest jakaś ezoteryka, magia, nie wiem. Nie nam to oceniać, ale widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!